Cześć! Pokażę Wam, jak zaledwie w minutę przygotować maseczkę ochronną przy użyciu chusty i gumek. Składamy chustę z jednej strony do środka i analogicznie z drugiej strony. Jeżeli mamy materiał filtrujący, wkładamy go tutaj w środek i składamy chustę na trzy części. Jeżeli mamy drucik na nos, umieszczamy go w tym miejscu. Następnie wkładamy z obu stron gumki. Składamy z jednej strony i z drugiej. Tą część warto włożyć w środek, żeby nam się maseczka nie rozłaziła. I gotowe. Taką maseczkę wielokrotnego użytku w celu dezynfekcji można wyprać w pralce w minimum sześćdziesięciu stopniach. Można też wyprać ręcznie, zalać wrzątkiem, a kiedy wyschnie, wyprasować.